Chodź, dziecko, siadaj.
Co?
Co będziemy kupować? Jakie malarstwo?
No jak to zainwestować we mnie? Ja jestem chodzącym dziełem sztuki. Autorstwa wielu <laughs> chirurgów plastycznych.
No dobrze, no to bardzo ładnie, ale trzeba tak samo inwestować w malarstwo. I teraz tak, ja analizuję tutaj malarstwo i patrzę na tego Nikifora. Ten Nikifor jest 16-18, a niedawno kosztował 1600-1800. Nikifora może...
Ale dlaczego ty zamiast inwestować we mnie chcesz inwestować w sztukę?
Ale no to ja inwestuję w ciebie i w sztukę. No to trzeba inwestować i w ciebie, i w sztukę.
Ale we mnie więcej powinieneś.
No to no zobaczymy, co więcej będzie korzyści przynosiło.
Koneserzy sztuki. Może ktoś pomóc?
No przecież dobrze se radzisz.
My się na tym nie znamy.
Do żarcia pierwsi, ale do pomocy żadne.
No na pewno.
Popatrzcie, dziecko, jeszcze tutaj. Co by się, powiedz mi, co byś chciała kupić?
Nie, to mi się nie podoba.
No to nie, ale patrz tutaj na Nikifora.
No ten Nikifora jest ciekawy.
Nikifora, które?
Dobra, a co to było to wcześniej? Wcześniej to. To jest ładne.
Ale to, no wiem, ale to już na to nie będzie przyrastała cena, bo to są ceny bardzo wysokie. Styka też nie będzie przyrastał na cenie.
Taty hobby jest bardzo kosztowne. To są kwoty za jeden obraz, czasem kilkaset tysięcy, a czasem parę milionów. Czyli potężne kwoty. Natomiast to jest fantastyczna tak samo lokacja pieniędzy. Wiemy, jak dzisiaj pieniądz traci na wartości. Taki obraz nie traci. Podobnie jak ze złotem, chociaż wiadomo, że te wahania są. Natomiast jakby trzeba było uciekać, tniemy płótno, wycinamy dookoła, zwijamy w rulon i wsiadamy do G-klasy.